Dyżuru, dyżury tutaj tak miejsc lokalne różne, a,
W ostatnie piątki miesiąca zapraszam na dyżur radnego wojewódzkiego.
ale w Bochni no, był teraz we wrześniu, no ale ja jakoś nie byłem, bo w wyjeździe był.
Tak, w Bochni był, byłem oczywiście, byłem na, na spotkaniu, byli mieszkańcy, także, także rozmawialiśmy na tematy, które ich nurtują w, w biurze radnego w urzędzie, w Urzędzie Miasta.
Ale to jest w, sa, w, sa, a w takiej małej sali. Trzeba w dużej sali robić taki, w sali narad.
Nie, no to są sprawy indywidualne, które, które przychodzą ludzie, którzy mają do, do porozmawiania, więc spotkaliśmy się w biurze radnego w Urzędzie Miasta w Bochni.
Mm. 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 No ale bo tu pani dawna radna też jest.
O, pani profesor, dzień dobry.
Nie, nie radna, nie, ale nie byłam, nie byłam, ale
Pani profesor. A była pani radną, czy nie? Czy wypiera się pani tego?
Witam pani profesor.
teraz wybieram e, tutaj pana, pana magistra, pana magistra polonistę.
Pana Stanisława.
E, wybieram i uważam, że tylko on się nadaje interesow...
Ale to dopiero trzeba w niedzielę to.
E, nie, przepraszam, proszę mi nie przeszkadzać.
O.
Tylko on się nadaje reprezentować interesy Bochni.
O.
Żaden inny obcy, który nic nie wie o tym mieście. A on tu tkwi, pełnił jedną funkcję, drugą funkcję, wie, o co chodzi i jest człowiekiem uczciwym. A takich nam potrzeba.
Potrzeba.
Dziękuję pani profesor. To ja przekażę gazetkę
Dziękuję.
Za miłe słowo.
i życzę dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności.
Ale niezależnie od tego i tak pana powiesiłam.
<laughs>
Dziękuję. Dobrze, dobrze, dobrze wszystko.
Co prawda spotykam się też nieoficjalnie, że pan więcej może zrobić, pracując w urzędzie Miasta. Dzień dobry.
A już, już nie, już, panie, panie.
Już nie.